Cześć! Wiosna już się zaczęła i jest to okres, kiedy dużo kupujemy nowych roślin do naszej kolekcji. Więc w tym odcinku o tym, co powinniśmy robić z nowo nabytym kaktusem, a czego nie. Jak widzicie, mam tu nowego kaktusa, jest to Echinopsis subdenudata i najchętniej bym postawiła go wraz z innymi moimi roślinami, ale powinien być w kwarantannie przez tydzień, może nawet i dwa tygodnie. W ten sposób unikniemy problemów, jeżeli ma on niechcianych pasażerów, to znaczy szkodniki, jak na przykład wełnowce czy inne paskudztwa. Dlatego lepiej poczekać te kilka tygodni, zanim go postawimy z resztą naszych roślin. Mówiąc o kwarantannie, mam na myśli, że ta roślina nowa jest postawiona z dala od roślin, które już mamy w domu. Zapobiegawczo również spryskuję roślinę przeciwko wełnowcom czy przędziorkom. Tutaj w Anglii stosuję albo ten czerwony Bac Clear Ultra lub S B Invigorator. Rośliny po transporcie mogą być nieco wymęczone i warto im dać czas, żeby trochę się zaklim-, zaklimatyzowały. Dlatego nie przesadzam od razu, daję im kilka godzin czasu, a nawet czasami i kilka dni. Oglądam je i jak widzicie, w końcu przesadzam. Przesadzam do nowej ziemi. Podłoże sama robię taką mieszankę, dlatego iż jak tu widzicie, po pierwsze mogę sprawdzić, co się dzieje w korzeniach, jak one wyglądają, czy właśnie nie ma żadnych szkodników tam, czy roślina jest zdrowa, a także jak już widzieliście może mój odcinek na temat jak zrobić własne podłoże, to wiecie, że ta ziemia produkcyjna, ten torf nie jest najlepszy dla kaktusów, nie jest on przepuszczalny odpowiednio i może zatrzymywać wilgoć przez dłuższy czas, czego te rośliny nie lubią. Dlatego warto obczyścić korzenie z tego torfu. Staramy dokonać również identyfikacji rośliny, co ułatwi nam w jej pielęgnacji. Wiem, że czasami jest trudno, bo w supermarketach często widzimy naklejkę, że jest to mamilaria, jakikolwiek to gatunek by nie był. W każdym razie na przykład tutaj mamy właśnie Echinopsa, lubi nieco kwaśne, przepuszczalne podłoże, regularne podlewanie latem, oczywiście jak ziemia przeschnie, i mocno nasłonecznione stanowisko.
Kwitnie bardzo pięknie, co później Wam pod koniec pokażę, jak inny mój kaktus właśnie z tego gatunku zakwitł. Oglądając tak tą nową roślinkę, no za bardzo mi się tam nie podoba, więc znowu profilaktycznie zastosuję tutaj taki roztwór, o którym po raz pierwszy się dowiedziałam z Cactus Cove od Claire. Jest to inna też youtuberka, u góry odnośnik, więc kropla płynu do naczyń, kropla olejku cynamonowego. Olejek cynamonowy ma właściwości przeciwgrzybiczne, również szybciej goi rany, na przykład po, po ścięciu, zapobiega ich gniciu, ponoć zabija przędziorki i powstrzymuje je przed rozprzestrzenianiem się na pozostałe rośliny. Tak więc jeszcze raz, kropla płynu do naczyń, kropla olejku cynamonowego i woda. Ten, ten olejek, jak widzicie, najpierw wstrząsnęłam nieco tą butelką i zamoczę go. Można również taką kąpiel zastosować, jeżeli ziemia jest zbita i nie możemy obczyścić odpowiednio korzeni, to można włożyć taką roślinę do tego roztworu i ziemia wtedy stanie się bardziej miękka i łatwiej będzie ją usunąć. Coś mi tak trochę podejrzanie wygląda ten kaktus, dlatego też postanowiłam zanurzyć go w tym roztworze. Nie chcę zamaczać korzeni. Jeżeli będą jednak one mokre, to poczekam, aż wyschną, zanim włożę roślinę do podłoża, bo po prostu nie chcę, nie chciałabym, aby doszło do jej gnicia, gdyż usuwając ziemię można uszkodzić niechcący korzenie. Dlatego też zaleca się, że po przesadzeniu nie podlewamy rośliny przez tydzień, a nawet i do dziesięciu dni. Poza tym nowo przesadzone rośliny nie nawozimy, gdyż system korzeniowy musi się zregenerować. Poza tym nowe podłoże ma składniki odżywcze, więc nie ma co ryzykować przenawożenia, gdyż może to tylko bardziej zaszkodzić roślinie niż jej pomóc. Zatem podsumowując, dokonujemy, dokonujemy kwarantanny rośliny, trzymamy ją z dala od reszty naszej kolekcji. Zapobiegawczo spryskujemy, przesadzamy po kilku godzinach czy nawet dniach do nowego podłoża. Oczyszczamy dokładnie korzenie z torfu. Po przesadzeniu nie podlewamy i nie nawozimy. I oczywiście oglądamy roślinę, czy nie ma żadnych szkodników. I jeżeli możliwe, to sprawdźmy nazwy tak, żeby wiedzieć, jakie wymagania ma co do uprawy. Tutaj już widzicie, jak ładnie się prezentuje w nowej doniczce i w nowym podłożu. Jeszcze jeden Echinopsisa, który zakwitł mi w zeszłym roku. Ma kwiaty na długich, włochatych rurkach kwiatowych. Są one duże i otwierają się wieczorem. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że film był przydatny. Pozdrawiam, cześć.